Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia. A dzisiaj, słuchajcie, będziemy mniej więcej przechodzić Halloweenowe obby, słuchajcie. Wreszcie mogę to nagrać, ponieważ widzowie, wcześniej nie miałam zbytnio czasu. Ale dobra. Chciałam to nagrać z fankami, ale chyba nie grają. Jak będą grały, to poczekam na nie. I oczywiście nas tu będzie wywalało. <laughs> Dobra, e, zobaczmy, czy polecamy tą gierkę w ogóle. No, musimy sobie sprawdzić. W ogóle widzowie mi dodali tą minkę, bo tego tam usunęli mi minkę, więc pomyślałam, kurczę, będą i tak usuwać tę minkę, minki Happy, a brakowało mi jednego Robuxa do zakupu tamtej minki. Dlatego, słuchajcie, pomyślałam, że se kupię taką, czyli blusz. I Pola to włączyła. <clears throat> Dobra, hejka. Jak widzę, mam chrypkę, więc widzowie nie zwracajcie na to uwagi zbytnio. Eee, poczekam na ciebie, poczekam na ciebie. Na ciebie, jeju, jak ja piszę po polsku. Poczekam na ciebie. Gdzie ty jesteś, Pola? Pola jest na trzecim. Jest już na czwartym. Okej, chowamy już czat. Ale w ogóle mega uroczy skin. Moim zdaniem jest mega uroczy. Ja, słuchajcie, postanowiłam właśnie robić pretty skin, ale też cute. O, dobra, jest Pola. <laughs> Ale szybko to przeszło w ogóle. Okej, cześć Pola. Śliczny masz skin. Śliczne te włoski. To co, przechodzimy, Pola? Czy tu czekasz? Chyba że ty tego piszesz coś. Okej. Chyba chciała coś napisać, ale już chyba usunęła. No okej, mamy tu dyniowy, widzowie, dyniowe obby. Dobra, widzowie. Dyn, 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 dyn. Mega easy moim zdaniem. Mega easy, słuchajcie. Wow, kto to w ogóle jest? Królowa Kier chyba. Okej. To to jest na razie mega easy. Można tak sobie przeskoczyć. I słuchajcie, nic się nie stanie. Chodź, Pola. Tutaj mamy szachownicę. Szachownicę trzeba ostrożnie. Fiona przechodzi nawet. Okej. Szachownicę to trzeba ostrożnie przejść ją. Okej. Mamy czternasty etap.
Wow. Ale nas załatwiło. I prawie równocześnym śnie. Okej, okej, okej. Mamy to. Dobra. Teraz słuchajcie, mamy jakieś świecące dynie. Z czego te dynie są przerażające. Niby. Okej. To poczekamy na pole. Okej. Moim zdaniem to to jest bardzo easy e, obby. A, no i miniaturka jest fanką, która po prostu chyba nie zdążyła teraz dojść. No. Wola nie jest taka, że wiecie, że miniaturka, miniaturka uprzedza się u miniaturki. Ona taka bardziej na czacie. Okej, i dołączyła Olonidex. Chyba mi się wydaje, że to będzie to. Ale nie, to nie będzie to. No widzicie. Ja brunetka i nie wiem, która to będzie. Poczekacie? No ok. Jak nas nie... <laughs> Nie, no nie będę tego pisać. Jak nas nie wywali po prostu. Bo tu często właśnie wywala. Okej, ona jest na czwartym. Okej, kolejny to będzie ten. Okej. Dobra, to musimy poczekać na Arię. Czyli na Olonidex jest na szóstym. No okej. Cześć, Fiona. No tutaj. Hello? No litości, przejść tędy. Okej, jest na dziewiątym. No Fiona, no... Ale muzyka halloweenowa. <laughs> No. Fiona się cofnęła i poszła tam. Ona chyba czeka na swoją psiapsi. Spadłam. O. Ja mam wyciszoną, więc nie słyszę. Ej, hello. Czemu ciągle spadam? Nie wiem. <laughs> Ale poczekam na ciebie. Myślałam, że ale nie tak ma jest dziewiętnaście, ja się tak zdziwiłam. Jakim sposobem? Nauczyłam. Okej, ale tutaj można tego może nas wywalić, więc się boję tego.
Tum, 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 tum. No i Pola wie, jaka droga to jaka. Ja myślę, że ona wcześniej w to grała. X D. No dobra, tu ktoś jest na pięćdziesiątym czwartym, prawdopodobnie tyle jest właśnie leveli. Bo widać, że wszyscy tu się nie ruszają z pięćdziesiątego czwartego. To jest pięćdziesiąt, e, <laughs> pięćdziesiąty czwarty level. <laughs> Z kim? Z Julcią. O, jakie słodkie. Nie no, co nie no. Maja. Siema Maja, pozdrawiam ciebie i Olonidex i Pole. E, gdzie Julia? No, dwudziestym pierwszym. Jeju, to ja miałam napisać. No, dwudziestym pierwszym. Obie jesteśmy na tym samym. Można zawsze sprawdzić. Szesnasty. Uuu, to niedaleko widzę będzie. Ona napisała, wow, że jej się kojarzyła z bip testem. Ale my jesteśmy na dwudziestym pierwszym, nie na trzynastym. Może ci zaliczyć checkpointa? <clears throat> Zaliczyło u mnie. Zaliczyło u mnie. Tak jak mi kiedyś. No, kiedyś. Zobaczcie, widzę, tu nad nami widnieje właśnie, właśnie meta, do której mamy przejść. Okej, i jest Olonidex środkowe. Nie środkowe, to znaczy środ... Nie! Aha. Po tej stronie, po tej stronie. No, po tej. Środek, środek. I... E, okej. No i dobrze. <laughs> No dobra, widzę. Teraz musimy to razem przejść. Okej, a czy Maja to twoja kol? Jak tak, to możemy na nią poczekać też. Wiesz. Majcik, czyli Maja. Ogólnie. Aha. Jak niby? Widzę, ciągle spadam. To jest uciążliwe.
Okej. Nie mogę z tego, co mam na głowie. Aha. Ej, czy to uro hal... Czy ja mam uro Halloween? Ej, ale ci zazdroszczę, jeżeli masz. O. Dzięki. Dzięki. Dobra. Zazdroszczę tym, którzy mają urodziny trzydziestego pierwszego, widzowie. No dobra. Radio. <laughs> Posłuchamy sobie muzyczki. Słuchamy muzyczki. Posłuchamy muzyczki. Aha. <laughs> No dobra, widzowie. Nie zauważyłam po prostu. Uznajmy tak to. No to widzę, posłuchamy tej muzyczki. Tylko że ona jest za Robuxy. Właśnie w tym problem. W tym rzecz. Że ona jest za Robuxy, czyli nie możemy jej wysłuchać. Powinnaś też polubić Julcię. O. Kto? Maja. Majks. Majks chyba. Nie wiem. O, hejka, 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 nie zauważyłam. E, czekaj, hejka, hejka. Dołączyła Hania. No. Poczekamy. Ok, jak nas nie wywali. Na etapie trzydziestym, no. trzydziestym, to już w połowie, widzę. Prawie w połowie jesteśmy. O, hejka! Pozdrawiam ciebie. Bardzo ładnie nie wyglądasz. Śliczne włoski. Co? No co? Śliczne włoski. I śliczna twarzyczka. Aha.
O, widzisz, Julka ci komplement mówi, a ona nic. Lol. X. Um, mhm. Ona ucieka, bo się nas boi. O matko, takie już są nastolatki. Aha. Mhm. Ym, dwunasta. Dwunasta. Prawie trzynasta. Ale no. Dobra, widzę. A, to prawie na początku przyszłam. No. Jutro nie pójdę do szkoły, do tej klatki, tak się cieszę. O, to zazdro. No dobra. Tu będziemy musieli wejść do tej dyni, później tak o i widzowie chyba tam. Tam jest chyba ten. No. To fajnie, że nie będziesz musiała no iść tam. Dobra, widzowie, poczekamy jeszcze chwileczkę. O, widzowie, niestety Ola będzie musiała kończyć, ale słuchajcie. Mm, niestety, musiała kończyć. No dobra, i tak poczekam na Hanię. Ja widzowie kompletnie nie mam, nie mam pomysłu na odcinek jutro. Może coś nagram, może nie, zobaczymy. Okej, widzowie, dołączyła Hania. Jej. I okej. Do tego to chodźmy może. Okej. Mhm. Fajnie. Szybko dosyć przyszłaś niż ja. No, dosyć. Dobra. To chodźmy tego. Na co czekamy? Chodźcie. Hania, Pola. O, cześć. A tak w ogóle śliczną masz minkę, Julka. Dzięki. Dzięki, kochana jesteście. No dobra. Kurde mać, no. Majks. Okej. Cześć, Majcia. Dobra, pozdrawiam ciebie. Też. I Hanię też.
No dobra. Jesteśmy na trzydziestym pierwszym, czyli etapów jest pięćdziesiąt cztery. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ogólnie to mamy dwa kolorowe, to jest dwukolorowe. Poczekamy jeszcze na Maję, bo widzę, Maję Chicks to nie jest moja fanka, wiem, ale możemy na nią poczekać. A, tutaj jest, okej. To ja nie wiedziałam, widzę. Mm, okej. Ale może zostanie moją fanką, kto wie. Może przekonamy jakąś ją do siebie. Dobra. Więc poczekam na pole. Ale ona powoli biega. Dobra. Mm, chodźmy, jesteśmy na trzydziestym piątym. Czyli widzę, będzie już niedługo i będziemy no. I na Maję poczekamy. Dawaj, Maja, Maja. Maja, dopingujemy. Ale tym Halloween czy święta? A święta, nie wiem. Święta. Okej, widzowie, i teraz pytanie, którą ścieżką pójść? No tą. Tą. Bo się zbliżają, no to prawda. No dobra. Okej. Maja też za świętami. No. O, glamour idzie. Ale fajnie. No dobra. Ten się cofa chyba. Okej, widzę. No, tak jak Halloween też się zbliża na przykład, to słuchajcie, święta też. No dobra. Czekamy na Maja. Maja, Maja. Gdzie ty jesteś? Dobra. Okej. I gites. Dobra. Trzy miesiące chyba. Do świąt? Wow, ale blisko, no jasne, że to prawda. Dobra, widzę.
Prawda? Nie, trzy. Trzy. Październik, listopad, grudzień. Jak ja liczę. <laughs> Jeszcze nawet października <laughs> nie było. I potem nowy rok. Dokładnie. Dokładnie. Okej, widzowie. Ogólnie ta mapa stworzona była dosyć, dosyć dawno, ale słuchajcie, tego nie mieliśmy okazji jeszcze nagrać ją, bo ciągle wywala i słuchajcie, cofa nas na ten spawn point. No dobra. Musimy to przejść. To i to. Też Maja, wybierz to. Okej. Teraz Maja. Nie lubię Halloween. No co ty? Jak ty śmiesz w ogóle tak mi pisać tutaj? Jak ty śmiesz? Nie no, nie każdy musi lubić. Oczywiście to, to, to wiadomo. Ale no dobra, możecie napisać, czy wy lubicie. No dobra, to czekanko. No tutaj! A. <laughs> Okej, to chodźmy tędy. Szybko, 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 bo to znika, dobra. Okej, to czekanko na Hanię i Maja. Maja gdzie jest? Okej, chyba Maja poszła. Ale nie wiem, gdzie jest. A to odcinek? No tak. Tak, to jest odcinek. A dobra. Maja pewnie jest na górze. <clears throat> No Pola! Przecież to jest znikające. No dobra. To poczekamy tutaj na Maję. A, bo ona wyszła. No dobra. Szkoda, że nie napisała, że wychodzi w ogóle. To by było nam łatwiej. No dobra. Oczywiście muszę spaść gdzieś. I słuchajcie, muszę. Albo co? Wow. Ale to było mocne. Mocne walnięcie. Dziewczyno, wam nic nie jest?
O, najlepsza część obby. X D. You are okay? <laughs> Um, dobra. Mhm. Fajnie, za moment mi się zgasi telefon. Lepiej szybciej. Okej. Okay. Um, to tak, tego. Musimy dokładniej obmyśleć plan tego wszystkiego. Odcinków. Bo jeszcze nie wiem, kiedy będą się pojawiały. Ogólnie to tak robię, robię, robię. Bo nie wiem po prostu, co robić innego poza nagrywaniem. No dobra. We, we, we. Chodź. Wow. Fajnie. Wydostańcie mnie z tej dyni. To samo w ogóle jeździ, to też jest fajne. Dobra. Aha. No to chodźmy tędy. Dawaj, Hania. O, i kolejna Hania dołączyła. Mhm. Myślałam, że <laughs> jesteśmy przed końcem. Jesteśmy przed końcem. Nie wiem. Pięćdziesiąty trzeci. Mm, ale masz przynajmniej miniaturkę, kochana. No to cóż, nie mogłaś być na odcinku, ale będzie później. Ym, będzie później możliwe, że odcinek. Będzie później. W końcu zrobisz miniaturkę? No. Tylko musimy oczywiście, no, wygrać grę. Dzięki za grę. Proszę. Wow! Zobaczcie. To są obby, które oni zrobili. Aha. Dzięki temu czemuś spadamy na dno. No okej. To już? Ty już? Dobra. Chodź, Pola. Co ty? Jak ty tam? Dobra. Okej. Już. Okej, jaka jest e, twoja ulubiona piosenka James?
Co? Ja nie oglądam Gen Z. E, no dobra. W sensie ja nie mam swojego faworyta i w ogóle nie chcę nikogo faworyzować. Z Gen Z. Okej, widzowie, czyli to mamy takie coś. Słuchajcie, dzięki temu możemy zaliczyć, widzowie, każde obby. Julia, pozdrowisz? Pozdrawiam. Pozdrawiam, ja już cię wcześniej pozdrowiłam. Leć w stronę światła <laughs> X D. Mm, dobra. Mamy tu jakieś minki, ale ich tak one nam się nie założą, bo tu mamy maskę. No dobra. Yy, to widzowie, jeżeli wam się podobało, możecie napisać w komentarzu coś miłego, czy tu będziemy. No tutaj nie mamy. Ale to po prostu jest z czasem, że który zawodnik najlepiej wykonał czasowo. Mam nadzieję, że tu będziemy. No, może widzowie tu będziemy, może kiedyś. Skąd ty masz ten dywan? Oh my god, ona ma dywan. Oh my gosh. Skąd ona ma go? Tu nie ma dywana. Aha. Ja tylko mops. <laughs> X D. A to co to jest? Grałeś, pomóż nam. Zostaw like. Uuu, możemy widzowie zostawić im like. Ciesz się naszymi innymi grami. Do zobaczenia wkrótce. Zobaczcie, jakie one niekozackie gry zrobili. Tykon zrobili, obby zrobili. Kurde, co jeszcze zrobili? Wow. Przejażdżka wózkiem. Labirynt, wybierz obby, opowieść, bieg szybkości. Bardzo fajne, bo zrobili wszystko właściwie. Nie ma obby, którego nie zrobili. Więc jeżeli chcecie, abyśmy przetestowali jedną z ich gierek, to możecie pisać w komentarzu jaką. No i bye, pa!